Witajcie kochani w kolejnym filmiku jednej z moich ulubionych serii, ale jak się okazuje też dosyć lubianej serii przez was, czyli w kolejnej aparatce. Tak jest. W tym miesiącu jest tak troszeczkę dziwnie, dlatego że byłam u swojej pani doktor dwa razy i w zasadzie nie było to zamierzone. Moja oryginalna wizyta była zaplanowana na 13 kwietnia. Natomiast jakby sytuacja zmusiła mnie do tego, żeby udać się już na wizytę 2 tygodnie wcześniej, dlatego że bardzo mocno poluzował mi się prawy pierścień. I to jest już drugi raz, kiedy mi się tak dzieje i tak się zastanawiałyśmy z panią doktor dlaczego i w sumie pewnie wynika to głównie z tego, że właśnie to jest ta część jakby, którą ja żuję najbardziej, wszystko idzie mi na prawą stronę, dlatego lewa nie jest aż tak bardzo obciążona i stąd może ten problem, ale to była chwila, moment, po prostu jakby wizytę odbyłyśmy 2 tygodnie wcześniej. Natomiast w związku z drugą rzeczą, o której chcę wam dzisiaj opowiedzieć, czyli o mojej upartej jedynce numer 2, jedynce prawej, pani doktor powiedziała, żebyśmy nie odwoływały całkowicie tej wizyty, którą miałam właśnie zaplanowaną na 13 kwietnia, bo będziemy obserwować, czy to, co robimy teraz z tą jedynką, daje efekty, czy nie. No i pierwotnie na tej mojej wizycie, która odbyła się po 3 tygodniach, chyba po 3 tygodniach albo po 4, już nie pamiętam, zmieniłyśmy troszeczkę system, bo poprzednim razem miałam założoną żyłkę. Żyłka jest dużo słabsza i dużo jakby mniejsze efekty są przy jej stosowaniu, jeżeli chodzi o dociąganie właśnie tej jedynki dołku. Natomiast już na tej wizycie następnej założyliśmy łańcuszek, ale ten łańcuszek był wpięty tak troszeczkę inaczej, dlatego że on nie był zaczepiony o tą sprężynę, którą mam tutaj, ale był zaczepiony o drugą jedynkę, żeby troszeczkę tego zęba w jej stronę przesunąć. No i teoretycznie przesunęła się tak, jak powinna. Teraz po 2 tygodniach założyłyśmy już znowu łańcuszek, ale już tym razem regularnie na tą... Uch, jak się tutaj włosami majtam. Założyłyśmy łańcuszek regularnie na tą sprężynę, którą mam. No i ja powiem wam szczerze, że już się nie mogę doczekać, kiedy te jedynki się wyrównają, bo strasznie mnie <laughs> denerwuje to, jak to teraz wygląda, że jedną mam w miejscu, a druga jest tak schowana. Po prostu wygląda to dziwnie i też jest niewygodne, no ale muszę być cierpliwa, bo no mam te jedynki uparte i nic z tym za bardzo nie zrobimy, <laughs> trzeba po prostu czekać. W międzyczasie troszeczkę sobie poczytałam o ekspanderach. I chyba teraz jestem bardziej przerażona niż byłam, bo zobaczyłam, jak to wygląda, pooglądałam sobie zdjęcia w internecie. I jestem ciekawa, czy właśnie jak będzie wyglądało to, co ja będę miała zamontowane właśnie po tym, jak już mi się te jedynki wyrównają. Ale o tym na pewno wam opowiem, a przynajmniej będę próbować, bo to, czego się teraz w tym momencie obawiam, to to, że ja naprawdę nie będę w stanie mówić, a już na pewno nie będę w stanie nagrywać dla was filmów, bo będzie mnie ciężko zrozumieć. A tego byśmy wszyscy nie chcieli, tak? Także mam nadzieję, że to się odbędzie jakoś w miarę w porządku i że nie będzie z tym większych problemów, no ale tego nie przewidzimy. Po raz kolejny mam, jakby tutaj nie ma żadnej zmiany, jeżeli chodzi o gumki. Jestem w tym momencie już wierna tym jasno-niebieskim, dlatego że sprawdzają się najlepiej i tak jak mówiłam, są po prostu mało widoczne, ale kiedy żółkną, to żółkną bardzo delikatnie i też nie ma takiego wrażenia, że mamy żółte zęby bardziej niż faktycznie je mamy. Na chwilę obecną borykam się tylko z żółknięciem tego łańcuszka, no bo on jakby niestety, tak jak widzicie, dosyć mocno się odznacza już w tym momencie, ale od mojej wizyty minęło troszeczkę czasu, w zasadzie tydzień, a on bardzo szybko reaguje niestety na żółknięcie. Były też pewne zarzuty, że podobno nie widać u mnie efektów leczenia. Serio? Serio nie widzicie tych efektów? <laughs> Ja widzę je doskonale. Zrobiłam sobie nawet teraz, postanowiłam, że nie robiłam tego wcześniej, ale stwierdziłam, że tym razem chyba już zacznę i robię sobie właśnie po każdej wizycie zdjęcie takie totalnie od przodu i sprawdzam, jak ta właśnie głównie druga jedynka wygląda, bo nią jestem teraz bardziej zainteresowana i bardziej podjarana, żeby się w końcu włączyła tam, gdzie powinna, a nie tak siedzi sobie z tyłu, jakby, nie wiem, bała się ludzi czy coś. Także robię sobie zdjęcia i pewnie za jakiś czas, kiedy uda nam się już w końcu tą jedynkę do tego łuku włączyć, właśnie w jakimś tam odcinku aparatki pokażę wam wszystkie zdjęcia po kolei, jak ona się przesuwała i jak to wyglądało, bo myślę, że to po prostu będzie interesujące i też dla mnie, i może dla was. Dobrze, dzisiejszy odcinek taki króciutki, bo w sumie no jakby niewiele się zmieniło, cały czas walczymy o to, żeby tą jedynkę wpiąć do łuku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zachęcam was do komentarzy, bo to jest jedno z fajniejszych miejsc, jeżeli chodzi o interakcję. Oczywiście zachęcam też do kciuków w górę, bo one oczywiście motywują do nagrywania kolejnych filmów, nie tylko aparatki, ale każdego innego filmiku dla was. No i zachęcam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie tradycyjnie. Dzisiaj się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.